Plan jest taki, żeby zrobić sito przesiewowe do ziemi, czy tam kompostu, wykorzystując te trzy obręcze rowerowe. One są póki co zaplecione, wszystkie piasty są na miejscu, osprzęt tutaj. To wszystko musi wylecieć, żeby zostały same obręcze. Tutaj są nyple rowerowe, to one wszystkie muszą wyskoczyć stąd. Do środka tych obręczy, to są obręcze 26-calowe, wskoczy sobie taka siatka. To jest siatka, ona się chyba nazywała siatka do gryzoni, bądź co bądź. Oczko tutaj, ten kwadracik ma 13 na 13 mm, a drut tutaj ma średnicę 0,8 mm. Szukałem czegoś większego, w sensie o większej średnicy i o mniejszym oczku. Niemniej jednak no, cena później no, robi dość duże wrażenie, bo dwukrotność ceny. Za tą siatkę to jest 5 metrów bieżących, to wysokość jest metr i długość 5 metrów. No to za tą siatkę dałem 67,50. Za obręcze, nie pamiętam, chyba z 15 zł na złomowcu. No i co? I będziemy próbować włożyć tę siatkę, właśnie którą tu widzieliście, do środka tych obręczy. Wylecą właśnie te szprychy i siatka zostanie, bo tu jest otwór ogólnie i przez ten otwór będzie przechodziła trytytka, no i będzie zakleszczona ta siatka. Lecę z robotą, zobaczę, jak to w ogóle będzie wyglądać. No i co? I będę się włączał przy aktualizacji. 2 metry bieżące zaplecione już są na jedną z obręczy rowerowych. Powiem Wam szczerze, że wygląda to całkiem spoko. Nawet nie wiem, czy nie zrobię tylko i wyłącznie z dwóch obręczy. Mam co prawda tutaj trzy sztuki przyszykowane. Jedna, druga i trzecia. Bądź co bądź są właśnie trytytkami przypięte. W tych miejscach jest zrobiona mała zakładka. To jest typowo prowizorka, póki co, no bo chcę zobaczyć po prostu, jak to będzie wyglądało. Dodatkowo chcę tutaj dać kółko, jakiekolwiek kółko, które mieści się tutaj w obręcz, bo przez to kółko będzie przekazywany napęd. Przez to, czy przez jakiekolwiek inne, bądź co bądź będzie się poruszało w tym miejscu i będzie napędzało całe te sito. Sito już mam całkowicie złożone. Jak widzicie, doszły tu sobie dwie obręcze stalowe. W sensie to jest taka zwykła blacha. To jest milimetrowa bodajże blacha. Ona nie jest jakoś spektakularnie gruba. Halo, fokus łap. Czemu nie łapiesz? O właśnie. To jest taka delikatna, delikatna blacha, tylko po to, żeby nie dostawał się syf na kółka. Kółka będą musiały być jednak inne. One będą musiały naprowadzać się troszeczkę na tą obręcz, no bo niestety, ale nie idzie zrobić jej tak super osiowo. Zawsze gdzieś ona będzie uciekać i kółko, które będzie na łożyskach, będzie po prostu podążało za tą krzywizną. Siatka wydawała mi się na samym początku, że będzie zbyt, jak to się nazywa, luźna, nie wiem jak to określić. Bądź co bądź, ona zyskała swoją sztywność po tym jak wskoczyły wszystkie trytytki. <clears throat> No i tak jak przed chwilą mówiłem, została zrobiona tutaj zakładka. Jest jedna siatka nałożona na drugą, tu jest jakieś 20-30 cm zrobione w ten sposób, że jedna siatka nachodzi na drugą. No i będziemy za chwilę projektować, a właściwie spawać ramę do tego wszystkiego. Będzie ona dość duża, no bo tutaj mamy prawie 2 metry tego sita, więc będzie kratka taka po prostu wyspawana. Taki długi prostokąt. Za chwilkę się widzimy, jak już będzie to zrobione. Kolejna aktualizacja, jest zrobiona już rama, taka wstępna. Kółka zostały przymocowane do samej ramy. One są łożyskowane, to znaczy, że mogą sobie na spokojnie tutaj obracać się prawo-lewo. Dlaczego? Bo obręcze, które są tutaj zamocowane, one nie są nigdy zamocowane prosto, w sensie one delikatnie pływają i tak samo pływają sobie właśnie te kółka. Tutaj zostawiona jest mała przestrzeń. Dlaczego? W momencie jak będzie wrzucana tutaj ziemia, typowo ze szpadla, będzie zrobiona taka nadspawana taka delikatna konstrukcja i taka większa kratka, tylko po to, żeby ten największy impact tej ziemi nie spoczywał na tej drobnej kratce, tylko żeby ta ziemia już wstępnie się sortowała tutaj na takiej wstępnej właśnie, na takim wstępnym sicie, czyli no takiej kratce przyspawanej bądź co bądź. Zostaną zrobione takie specjalne zsypy z blachy zwykłej, ale to będzie przynitowane prawdopodobnie do tego. Tutaj został stworzony taki mechanizm napędowy. Obracając tym kółkiem, obraca się też cała reszta. I teraz tak, tutaj będzie przymocowany silnik od pralki. Nie wiem jeszcze na jakiej zasadzie, prawdopodobnie na pasku i zostanie to naciągnięte. Nie wiem, jak to będzie działać. Wiem, że to wszystko powinno być łożyskowane i tak dalej, no ale zobaczymy. Tu już widzę, że delikatnie się kręci samo kółko, nie kręci się sama obręcz, ale to zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i na końcu zostawiona jest jeszcze delikatna przestrzeń po to, żeby zrobić jakiś tutaj zsyp do jakiegoś worka czy do czegokolwiek, ale to za moment dorabiam do tej ramy nogi i włączam się przy kolejnej aktualizacji. Rama została wyspawana, wsporniki również. Nogi są troszkę dłuższe, żeby można było je wbić w ziemię, tylko po to, żeby zachować jakiś tutaj kąt, jeśli chodzi o samo sito.
Zostało do zrobienia tak. Zostało do zrobienia tutaj takie blachy zsypowe. Tu prawdopodobnie będzie jakieś jeszcze miejsce na kuwetę. Tutaj, jak widzicie, zbiera się ten piach, ta ziemia przesiana, dlatego tu właśnie musi być taka zsypowa blacha. No i to, co wspomniałem wcześniej, tu zostaje takie miejsce tylko po to, żeby zrobić taką półkę na ten pierwszy zrzut ziemi, żeby nie dostawało się, żeby ziemia nie dostawała się typowo na siatkę, tylko i wyłącznie przesiana została wstępnie już na tej grubej siatce, dopiero później ma spaść sobie to na, dopiero później ma to sobie spaść na tą mniejszą siatkę. No i co? I zostaje do zrobienia jeszcze mechanizm tutaj napędowy. Zamocowałem silnik, włączyłem tą całą machinę sortującą, że tak powiem. Zostało to zrobione na pasku i złożyskowane zostały tutaj elementy przy samym kółku. Niemniej jednak powiem Wam szczerze, że jest kompletna klapa. Kompletna klapa jest dlatego, że ten silnik, który pochodzi od pralki, przy jakimkolwiek obciążeniu cięższym, że tak powiem, niestety, ale zwalnia. W momencie, jeśli dostanie obciążenie, niestety, ale silnik nie daje rady. W momencie, kiedy zwiększę obroty, to kółko, które tutaj widzicie, zaczyna się obracać w samej obręczy i zaczyna się ślizgać, dzięki czemu, a właściwie przez co, cały bęben sita się nie obraca. Także to rozwiązanie jest kiepskie. Ponadto druga sprawa, tutaj ten cały pręt gwintowany, który jest przez długość, on zaczął tańczyć na samym końcu, dlatego został zrobiony ten ogranicznik tutaj. No bo silnik po prostu nie dawał takie obroty, że to zaczęło falować po prostu. To jest kolejna sprawa. A trzecia sprawa, musiałem tutaj złożyskować całe to kółko, już Wam pokazuję. Wiem, że wygląda to druciarsko, no ale niemniej jednak musiałem to na chwilę obecną zdrutować, bo chciałem zrobić po prostu prototyp. Tutaj zostało to złożyskowane, bo w innym wypadku niestety, ale tarcie było zbyt duże. Tu jak widzicie też samo to kółko zostało już przetarte. Za chwilę Wam odpalę sam silnik. Zobaczycie, jak to mniej więcej działa, ale mówię, na chwilę obecną jest to klapa. Musiałbym po prostu poprawić sam rodzaj napędu i rodzaj silnika. Zaraz Wam odpalę całe sito, zobaczycie, jak to działa. Mam tutaj regulator napięcia i mam też podłączony prąd właśnie do samego silnika. Nasypałem już trochę ziemi, więc no wiem doskonale, że to nie ruszy, ale pokażę Wam mniej więcej, jak to działa. Silnik jest już włączony, teraz będę regulował napięcie. Jak widzicie, sito nie chce ruszać, kółko się zaczyna obracać w jednym miejscu. Musiałbym po prostu pomóc temu.
No, także ogólnie działanie całe 1 na 10, nie? Tak samo sito przesiewa fajnie, bo przesiewa to naprawdę fajnie, zaraz Wam pokażę. Tutaj macie właśnie przesianą tą ziemię, ona jest bardzo naprawdę drobno przesiana, a same tutaj no te wszystkie resztki, które mają być na dobrą sprawę przesiane, to one tutaj bardzo ładnie się tutaj przesiewają. No i na końcu właśnie miało to sobie wskakiwać sobie tutaj do kuwety, czyli te wszystkie śmieci, które tu są, właśnie jakieś takie większe kamienie, jakieś takie plastiki, pierdoły, to wszystko miało wskakiwać sobie do kuwety, no bo samo w sobie sito bardzo fajne, tylko mówię, tutaj do modyfikacji jest na pewno napęd, być może na jakąś przekładnię planetarną, nie wiem, póki co zostawiam jak jest. Tyle na dziś.